Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji, w której tłumaczymy zdania na poziomie językowym B1. Dzisiaj mamy dwa zdania ze spójnikami czasowymi. Dzieci, umyjcie ręce, zanim siądziecie do stołu. Po tym, jak kupiła sobie bilet do kina, poszła na kawę. Stwórzmy najpierw słowniczek, byście mogli sami przetłumaczyć te zdania. Dzieci, umyjcie ręce, zanim siądziecie do stołu. Siadać. Mamy dwa czasowniki. Siadać, siedzieć i siadać właśnie. Sitzen oznacza siedzieć, czyli bezruch, a siadać oznacza setzen. I w języku niemieckim mamy sich setzen, czyli jakby siadać, co po polsku nie jest poprawne, siadać się. Sich setzen jest właśnie po niemiecku, czyli tutaj również nie możemy o tym zapomnieć, o tym odpowiednio odmienionym sich. Po tym, jak kupiła sobie bilet do kina, poszła na kawę. Bilet do kina to Kinokarte, die Kinokarte. Po tym jak to spójnik nachdem. Pozostałe słówka myślę, że są Wam znane. Przetłumaczmy zatem wspólnie nasze zdania. Dzieci, czyli Kinder, umyjcie ręce. Tutaj mamy tryb rozkazujący. Sich waschen to umyć się, myć to waschen, czyli mamy tutaj umyjcie w, czyli od osoby ja musimy utworzyć tryb rozkazujący, czyli wascht. Umyjcie sobie ręce, wascht euch die Hände. Zanim, czyli bevor. Teraz będzie zanim wy, czyli ja, się euch do stołu. Do stołu, przy stole, tutaj użyjemy przyimka an. Używamy czasownika sich setzen, który oznacza ruch, dlatego tutaj pojawi się użycie akuzatywu, więc będzie an den Tisch setzt. Kinder, wascht euch die Hände, Wascht euch die Hände, bevor ihr euch an den Tisch setzt. Drugie zdanie. Po tym, jak kupiła sobie bilet do kina, poszła na kawę. Po tym jak, czyli nachdem. Nachdem jest spójnikiem, po którym występują dwa czasy, czyli oba zdania, w związku z tym, że oba zdania mamy w czasie przeszłym, to musimy użyć czasu zaprzeszłego do czynności, która wydarzyła się wcześniej, a czasu przeszłego imperfekt do czynności, która wydarzyła się później. Ale obie czynności wydarzyły się w czasie przeszłym. Pierwsza czynność, czyli najpierw ona kupiła sobie bilet, a potem ona poszła na kawę. Więc wiemy, że ta czynność została wykonana wcześniej, dlatego to zdanie będzie w czasie przeszłym plusquamperfekt. Ta czynność wydarzyła się również w czasie przeszłym, ale trochę później, dlatego to zdanie będzie w czasie przeszłym imperfekt. I zacznijmy jeszcze raz to zdanie, czyli nachdem, po tym jak, i po spójniku nachdem czasownik wędruje na koniec zdania, dlatego tutaj po nachdem będzie najpierw osoba, nachdem sie sobie, nachdem sie sich eine Kinokarte kupiła. Teraz Partizip 2 i hatte, czyli użycie odpowiednie Plusquamperfektu. Gekauft hatte. Nachdem sie sich eine Kinokarte gekauft hatte, poszła na kawę. Poszła w imperfekcie gehen, ging, gegangen, czyli ging. Sie. Kogo co wypić, czyli einen Kaffee. I na końcu drugi czasownik w bezokoliczniku, czyli trinken. Nachdem sie sich eine Kinokarte gekauft hatte, ging sie einen Kaffee trinken. Zdania dość trudne ze względu na chociażby użycie spójników i czasu plusquamperfekt, ale mam nadzieję, że udało Wam się je bezbłędnie przetłumaczyć. Jeżeli z którymś z tych zagadnień gramatycznych macie problem, to wróćcie do playlisty Gramatyka i odszukajcie konkretną lekcję, w której omawiam to zagadnienie, z którym pojawił się problem. Zapraszam za tydzień do kolejnej lekcji.